Ja się spodziewam, że w listopadzie może dojść do przypomnienia sobie P S L u o tym, że jest partią obrotową. Już taka była przez całe lata, myśmy się przyzwyczaili teraz, że oni są w tym bloku demokratycznym, no ale w dużej mierze tam politycy są ci sami.
Hmm.
Czemu w listopadzie?
No, no bo jest kongres, można obalić Kosiniaka-Kamysza. Ja, to jest oczywiście tylko teoretyzowanie, ale rząd niepopularny skrajnie. Wypadnięcie P S L u z tej układanki powoduje, że jest koniec większości koalicyjnej i, i nie wiem, czy w tym momencie będzie gra na rząd w tym parlamencie, czy raczej na rozpisanie wyborów. Jeśli wygra Nawrocki, to nowe wybory.
Moim zdaniem dokładnie to P S L zrobi, e, ponieważ no, Hołownia poniżej pięciu procent jako kandydat Trzeciej Drogi, więc to na pewno jest koniec tego projektu, to znaczy on, on nie ma sensu.
Bardzo szybko. Tragedia.
E, trudno powiedzieć, co zrobi Szymon Hołownia po takim wyniku i po zostawieniu go przez P S L ewentualnie, no bo on partii nie ma, no bo Partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt istnieje tylko jako nazwa, e, a jeszcze
I no właśnie te struktury będą się
Są pogłoski, że miał startować na prezydenta Warszawy.
no, byłaby to dla niego szalupa ratunkowa i pewnie jakieś jedyne wyjście, o ile by został poparty przez Platformę, więc być może tak entuzjastyczne poparcie Rafała Trzaskowskiego zaraz po ogłoszeniu wyników sondażowych przez Szymona Hołownię ma to drugie dno, że chciałby być kandydatem i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, i P S L u, i Platformy na kandydata, kandydata na prezydenta Warszawy.
Mhm.
Le...
Trudno sobie wyobrazić, żeby Platforma oddała największe polskie miasto Hołowni.
No ale wiesz, za cenę prezydentury Trzaskowskiego myślę, że ta gra, ta, ta, ta transakcja miałaby sens.
Ale za co?
Um, tym bardziej, że Hołownia nie ma zaplecza, więc i tak musiałby polegać w Radzie Miasta i, i w dzielnicach na, na działaczach Platformy Obywatelskiej. E, myślę, że Lewica jako, e, jako całość, czyli Partia Razem i Nowa Lewica po tych wynikach pójdą oddzielnie do wyborów parlamentarnych, bo Partia Razem nie pójdzie na sojusz, kiedy dostała ponad pięć procent i będzie próbowała zepchnąć Nową Lewicę pod próg. Czy to jej się uda, to wydaje mi się jest funkcja Kongresu Nowej Lewicy i tego, czy Czarzasty zostanie dalej przewodniczącym tej formacji, bo jeśli Czarzasty dalej będzie przewodniczącym Nowej Lewicy, to ona pod ten próg spadnie. No, a jak wygra Nawrocki, to będą nowe wybory, tak.
No tak, tak, tak. Jeżeli wygra Nawrocki, to nie ma innego wyjścia. Po prostu będzie blokada, paraliż. E, I, i, e, i nowe wybory. No i PiS wróci do władzy. A z kim? Czy to będzie z P S L-em, czy, czy być może wystarczy im Konfederacja? No tego nie wiadomo.